Zawstydzają mnie dzisiaj betlejemscy pasterze swoją racjonalną wiarą. Zapraszam. Witam serdecznie w nowym tygodniu. Zanim pójdziemy gdziekolwiek, dzisiaj muszę przywitać nowe osoby, dlatego że w, w czasie weekendu, który minął, pojawiło się bardzo dużo nowych osób na tym kanale. Zwielokrotniła się ilość oglądających, więc muszę mikro wprowadzenie zrobić. Tu, w tej, na, na tym kanale i w tej serii Manna Poranna, w tej chwili pochylamy się nad Słowem Bożym, a w takim kluczu, że idziemy według Ewangelii, według świętego Łukasza. Krok za krokiem, szukając w kolejnych słowach, w kolejnych wersetach duchowego znaczenia tych słów. Teraz jest to Ewangelia według świętego Łukasza. Zobaczymy, dokąd nas Duch Boży doprowadzi. Później mamy psalm i nad tym psalmem też się pochylamy, ale to dopiero wyjaśnię, jak dojdziemy do tego psalmu. Więc wracajmy do słowa. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, pasterze betlejemscy zawstydzają mnie racjonalnością swojej wiary. Słowo, które dzisiaj bardzo mocno mnie dotknęło, to jest rozdział drugi Ewangelii według świętego Łukasza, wersety piętnasty, szesnasty. To jest scena, w której anioł przychodzi do, do, anioł przychodzi do pasterzy, którzy pasą swoje stada wokół Betlejem i objawia im, ogłasza im narodzenie się Jezusa. I co robią pasterze? To jest słowo właśnie na dzisiaj. Wersety piętnasty, szesnasty. Kiedy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili między sobą: chodźmy do Betlejem, sprawdźmy tę rzecz, która się tam wydarzyła i o której Pan nas powiadomił. I spiesząc się, przyszli, znaleźli Maryję, Józefa i to niemowlę leżące w żłobie. Tak jak masz napisane nad moją głową, bądź wierzący, ale nie głupi, jest słowem, które w zasadzie moglibyśmy tym słowem zakończyć nasze dzisiejsze rozważanie. Bo dokładnie to jest to, jest to, co zrobili dzisiaj, dzisiaj pasterze. Rozumiecie scenę, która się wydarzyła. Jeżeli cofniecie się kawałeczek w tym, w tym opisie, zobaczycie anioła i zastępy aniołów. Otwarte niebo i zastępy aniołów wychwalających Boga. Potężne objawienie, a którego doświadczają, e, doświadczają aniołowie. I teraz uwaga.
E, Co robią pasterze w tej sytuacji? Oni nie, nie budują kapliczki objawienia, nie budują sanktuarium objawienia anielskiego. Oni mówią sami do siebie: chodźmy do Betlejem i sprawdźmy. Duchowe znaczenie tego słowa dla ciebie dzisiaj jest takie. Twoja wiara nie wyłącza, nie może wyłączać twojego myślenia. Tylko dlatego, że w, pojawiają się gdzieś, na przykład tutaj na YouTubie, pewne em, przesłania, pewne, pewne nauczania, w których są słowa klucze, a, i które powodują jakby przyjmowanie na wiarę wszystkich innych treści. Fakt, że jakaś treść jest bardzo pobożna, fakt, że jakaś treść jest o duchowych zagrożeniach, o tym, co diabeł powiedział na egzorcyzmach, o tym, że taka jest prawdziwa wiara katolicka i tak dalej, to nic nie znaczy. Dlatego, że każde takie, czy nawet koloratka dzisiaj niestety również nie jest gwarantem ortodoksji nauczania. Wszystko to dzisiaj wymaga sprawdzenia, tak samo jak zrobili ci pasterze w Betlejem. Chodźmy i sprawdźmy, czy to, co nam objawiły anioły, czy to, co nam objawił dzisiaj Przemek Krawczak, ten, który tutaj siedzi teraz po drugiej stronie tej kamery, czy to jest prawda? Tak? Więc te dwie rzeczy, wiara i rozum, muszą iść ze sobą w parze. Dlaczego? Dlatego, że tylko wtedy masz szansę na doświadczenie, którego, na to samo doświadczenie, którego doświadczyli aniołowie. A co zrobili? Nie aniołowie, tylko pasterze. Przepraszam, pasterze w Betlejem. A co zrobili pasterze w Betlejem? Czego doświadczyli? I spiesząc się przyszli, znaleźli Maryję, Józefa i to niemowlę leżące w żłobie. Jeżeli <clears throat> twoja wiara wsparta jest twoim rozumem, krytycznym myśleniem, sprawdzaniem tego, w co wierzysz, wtedy masz szansę spotkać prawdziwą Maryję, prawdziwego Józefa, prawdziwych wszystkich świętych, prawdziwych aniołów i, co najważniejsze, prawdziwego Jezusa, niewymyślonego, nie będącego wytworem naszych, naszych koncepcji i naszych, naszej wyobraźni. W jaki sposób to sprawdzać? To jest pewna trudność, dlatego że kiedy do, doświadczamy pewnego przeżycia wiary, ono jest bardzo ciepłe, bardzo przyjemne, bardzo podniosłe. Lubimy to doświadczenie. Ja na przykład bardzo lubię. I wiele osób, które znam, też to lubią. To jest normalne. Tak? Lubimy te przeżycia, e, proroctwa, e, objawienia, zapowiedzi.
I, po, i teraz zdrowa postawa wymaga drugiego kroku, który już taki przyjemny nie jest, czyli sprawdzania. To jest racjonalne i to wydaje się wielu osobom niezgodne z wiarą. A to jest właśnie postawa zdrowej wiary. W jaki sposób zawsze to weryfikujesz, czy jest to zgodne ze Słowem Bożym, czy jest to zgodne z nauczaniem Kościoła. To jest za krótka forma, to spotkanie tutaj, żeby wyjaśniać, wyjaśniać więcej, ale nawet w, w serii dogmatycznej, którą ostatnio na tym kanale rozpoczęliśmy z doktor Magdaleną Jóźwik, tym właśnie się zajmujemy. Tą, tą racjonalną stroną wiary, tak? tym, tym krytycznym myśleniem na temat tego, w co, w co wierzymy. Więc ja też zapraszam do tej serii. Mówię, tu nie rozwijam, to nie jest miejsce na, na długą, na długą konferencję, ale to, do czego cię dzisiaj chcę zaprosić, to jest ta właśnie, ta właśnie postawa, postawa pasterzy, racjonalnej wiary. Chodźmy i sprawdźmy. Sprawdzaj, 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 sprawdzaj. Czy w to, co wierzysz, jest rzeczywiście zdrową wiarą? Czy twoja wiara, podana ci przez kogoś, nie wyprowadza cię na manowce, ale czy prowadzi cię do prawdziwej, niewymyślonej Maryi, prawdziwego, niewymyślonego Józefa i prawdziwego, niewymyślonego Jezusa. Do tego cię właśnie dzisiaj, <clears throat> dzisiaj zapraszam. I teraz, kochani, jest czas na to, żeby przejść do, do psalmu. To znowu teraz mikrowyjaśnienie dla tych, którzy są, są po raz pierwszy w tym, w tej naszej mannie, mannie porannej. Przepraszam, bo muszę teraz tutaj przejść do, o, przepraszam, do naszego banera. To jest psalm dziewiętnasty. I od razu też dla, dla starych bywalców informacja, ponieważ idziemy już tak daleko w tych naszych spotkaniach, zaczynają nam się powtarzać psalmy. I nie jest to nic dziwnego. Są podobno te, takie osoby, ja nie znam osobiście, ale, ale słyszałem wielokrotnie, są osoby, które potrafią się nawet cały rok modlić jednym wersetem z Biblii. Ja jeszcze znaczy nie, nie miałem takiego wezwania do tego, żeby coś takiego zrobić. Um, więc nie jest niczym dziwnym, że wracają te same psalmy, te same modlitwy, te same, te same słowa, dlatego że Słowo Boże jest w, w pewnym sensie trójwymiarowe, to znaczy ono każdego dnia w inny sposób nas dotyka. Jednego, w jednego razu takie słowo, a innego razu takie słowo. Także psalm dziewiętnasty już był. Nie szkodzi, ale być może dzisiaj w tym psalmie dotknie cię coś innego. I teraz wyjaśniam tym, którzy, którzy są tutaj od niedawna albo przyszli właśnie dzisiaj po raz, po raz pierwszy. Po tym, kiedy razem pochylamy się nad tym słowem z Ewangelii, przychodzi czas na indywidualną modlitwę. I ja wtedy was zostawiam z psalmem. Psalm jest modlitwą.
I wtedy zapraszam Ciebie do otwarcia serca w takiej właśnie, w takiej właśnie modlitwie, kiedy czytasz ten psalm, a czytaj go głośno, na głos, w sensie takim sensie na głos, żeby usłyszeć ten psalm. Może być szeptem, ale tak, żeby go usłyszeć, bo wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Więc kiedy sobie ten psalm będziesz, będziesz czytać, miej otwarte serce, żeby też jakby usłyszeć, co Duch mówi do ciebie przez to słowo. I teraz, kiedy dotknie cię jakiś werset, jakieś zdanie, jakieś słowo nawet pojedyncze, zatrzymaj się na nim. I dzisiaj, ja normalnie tego nie robię, ale dzisiaj to zrobię, żeby pokazać, dać ci przykład tego, w jaki sposób tą modlitwę, bardzo prostą modlitwę robimy, bo te nasze spotkania to jest nie tylko wczytywanie się w duchowe znaczenie Słowa Bożego, ale również taka mikroszkoła modlitwy biblijnej. Więc uczymy się właśnie, uczymy się tej modlitwy na, na psalmach. To teraz psalm dziewiętnasty, ja podam przykład. Mnie na przykład dzisiaj dotknął werset, werset ósmy, drugie zdanie z tego, z tego wersetu. Świadectwo Pana niezawodne poucza prostaczka. I teraz dwie rzeczy robię z tym słowem. Dziękuję Bogu i uwielbiam Boga tym słowem. Więc Panie Boże, ja Ci dziękuję za to, że Ty Twoim słowem mnie pouczasz, dajesz mi mądrość, nie mądrość tego świata, ale dajesz mi mądrość, która przychodzi prosto z nieba, prosto od Ciebie. Dziękuję Ci za to, że nie pozostawiasz mnie w ciemności, ignorancji i niewiedzy. Dziękuję Ci za to, że Twoje słowo mnie poucza. I uwielbiam Cię, Boże, który jesteś źródłem wszelkiej prawdziwej mądrości. Jesteś źródłem światła, jesteś źródłem wszelkiej racjonalności. Panie Boże, uwielbiam Cię. Uwielbiam Cię, że od Ciebie pochodzi to słowo, które jest mądrością, mądrością, która stworzyła, stworzyła świat. Bo Ty Twoim słowem świat stworzyłeś. Uwielbiam Cię. Chwała Tobie, Panie Boże. Chwała Tobie, Panie. Chwała Tobie, Panie. Amen. Rozumiesz? Koniec. To właśnie w taki sposób, w taki sposób się odbywa. Także e, dziękuję za dzisiejsze, e, za dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam dobrego dnia. Bardzo się cieszę, że jest nas coraz więcej na tym kanale. Zobaczymy, czy to jest trend stały, czy to był tylko po prostu jakaś taka historia weekendowa. Spotykamy się jutro. Do zobaczenia. Błogosławię Wam i z Panem Bogiem.